Cześć, witajcie, ja jestem MILAN_EK, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj coś innego niż DSJ. Open Ski Jumping. Tak, dzisiaj zagramy sobie w Open Ski Jumping. Mamy tutaj zawodników, w ogóle ja czekaj, zaczynam od zawodników, a ja nie wiem, jak się skacze, poczekaj. <laughs> Hills. Wow, dobra, jakie tu mamy? Almaty, Almaty, Almaty. No troszkę tego dużo jest, więc skoczmy najpierw na Karpaczu. Skocz sobie. Jak się skacze? Mogę nazwać... Ja tu mogę skocznie stworzyć, naprawdę? A ja chcę skoczyć na niej. Się edytuję je. Nie wiem, dobra. Zaznaczmy sobie jednego zawodnika, na przykład teraz Calendars. O. O. Back. Serio? I to jest coś takiego tylko, tak? A normalnie to jestem tak na luźnie, nie mogę skoczyć? Dobra, dajmy sobie na przykład to coś. I edit. Jakie tu mamy skocznie? Klasyfikacje. Events. Wisła. Okej. Dobra. Toggle all. Teraz jak rozpocząć konkurs? Bo wiecie, ja tutaj się pierwszy raz jestem, więc ja nie wiem, jak tu się skacze. No. Oni mają zdjęcie. Toggle all. Events. Tak, tak. Tak. Dodaj. Wow, to jest dosyć skomplikowane. Wiecie co? Ja sobie to inaczej zrobię. Ustawienia. No tu widziałem, że można na polski zmienić, więc... Czułość myczy 6. U. Dodajmy na 4. Skocznie. Dobra, skoczmy na Szałksenewę. Kod kraju. Ale nie interesuje mnie kod kraju, tylko ja chcę skoczyć na niej. Nie mogę. Dobra, kalendarze, dodaj. I teraz nazywamy sobie kalendarz, patrzcie. Muminki Cup. Muminki Cup. O, save.
I dodaj. Ale czekaj, dobra. Edytuj. Jakie konkursy. Patrzcie. No. I teraz można sobie skakać. Skaczmy na Brotterode. O, druga skocznia. To będzie... Dajmy na przykład Hodaj, cokolwiek to jest, nie będę czytał. No i co? I teraz klasyfikacja. World Cup. World Cup. No. Plastron żółty. Albo dajmy inny taki, co? Inny taki dajmy. Dobra, mogę to sam sobie ustawić? Czy... Aha, muszę wpisać F, R na przykład 3. Hop. Czarny! Uuu. Czarny. Fajnie. World Cup, World Cup. Dobra, nieważne. Powrót. No i zapisy gry. Row R. Uuu, patrzcie! Fajnie, dobra. Następny konkurs, dawaj. Skaczemy. Nie wiem nawet jak, ale skaczemy. U, ładuje się. Co się tu stało? Ło! Czekaj, bo ja tu nie ogarniam, co się dzieje. What? No dobra, czekaj. O! O! O, patrzcie! Ale ja nie wiem, jak tu się skacze. Help me. <laughs> Wylądował przynajmniej, czekaj. Wow, zdjęcie ma! <laughs> XD. O! Ale jak się skacze tu? Wow! <laughs> Ale jak się tu skacze? Help. Wow, jaką wolny ma zdjęcie. Niesamowite. Ląduj! Brawo! <laughs> Ja mogę sobie tu barkę zwiększyć. O, Aschenwald, dawaj. Jaka jest tu mechanika tym skoczkiem? How? Jak się skacze? Daniel Huber ma zdjęcie, proszę, ale to taki laje nie miał, albo Aschenwald.
Ojeju, ale daleko. No naprawdę, daleko bardzo. A jest trzeci dopiero, to dziwne. Aha, bo ma punkty za belkę przecież, no tak. To, a nie ma wiatru? No to dawaj wiatr, taki pyk. Konstantin Schmid. Ma się rozumieć. Ale leci, patrz, jak leci. Ajajaj! <laughs> Wiecie co, ja muszę sobie jeszcze tu obczaić, jak się skacze. Uuu, Dawid Kubacki ma zdjęcie, super. Niesamowite. Ja chciałem wiatr zmienić. Skaczesz? Mi teraz czy nie? Oj, coś się zbagowało chyba. Czy nie? Skaczesz? Nie skaczesz. O! Pieter Żyła, patrzcie. Piotr. Dawaj, Piotr, po mistrzostwo świata dla Polski. Dla wszystkich. Świetny skok Piotrka Żyły. Naprawdę kapitalny skok. Ojeju, ale daleko. Poszedł Karl Geiger. Jezu. Hayböck ma zdjęcie, no. Gdzie tu jest sprawiedliwość? Geiger jest, przecież wygrał ostatnio konkurs, no to gdzie tu sprawiedliwość? Croft. Croft skacze, patrzcie, Croft. Stjepan Kraft. Lider Pucharu Świata. Wylądował pod ziemią? Nie, nie wylądował, dobra. Znowu Piotr. A to jest będzie druga seria. To jest druga seria już, dobra. Jaka jest mechanika tu skoczka? O Jezus, myślałem, że ustał. Dobra, kłąc. O, świetnie. O, wylądował! What? Wylądował na progu, patrz. <laughs> On wylądował na progu. Co? Jeszcze wyprzedził chłop. Nie. Ja muszę obczaić, jak się skacze tym. O, świetny skok. Coral Geiger. No nie ustał mi, no czemu? How? Jak się tutaj ląduje? Ej, jak się ląduje tu? Help.
No chyba, że tutaj tylko tak się ląduje. No. Uuu. Uuu, dawaj planica! Co jest? Uuu, zepsuło się coś. 243! Uuu, nieźle. Co jest? Czemu belka jest tu? Czekaj. Następny skoczek. Nie, dobra, wiecie co? Menu główne. Skoczymy, jeszcze raz sobie damy. Bo już chyba tu nie tak jest. Zapisy gry. Mamy jakiś zapisarz? Mamy. Graj. Rower, planica. No tak. Dobra, wiecie co? Inaczej sobie to zrobimy. Kalendarz. Plus, o, muminki, kalendarz, muminki cup. Muminek. Muminki. Save. Graj muminki. Patrzcie, możemy zagrać na muminki. Uuu, patrzcie, dobra. Rozpoczynamy konkurs. Pierwszy. Nie wiem teraz, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że tu obczaję, co się tu będzie działo. I kto teraz skacze? Czemu kasku nie masz? O, masz, a teraz nie masz. Masz? Nie masz. A masz? Masz. Nie masz. No ej, to ja muszę się obczaić, jaka to jest mechanika gry. Help me. Jeżeli wiecie, jak się gra w to coś, to napiszcie mi, bo chyba nie umiem. Pa. <laughs>